Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co moim zdaniem jest kluczem do sukcesu. O uporze, ciężkiej pracy, odwadze, by się nie poddawać. Ostatnio czytam książkę Angeli Duckworth Upór. Potęga pasji i wytrwałości i powiem Wam jedno, to jedna z tych książek, które nie tylko otwierają oczy, ale też przypominają o tym, co naprawdę się liczy. Wielu ludzi myśli, że sukces to talent, że to to samo, że ktoś po prostu urodził się z tym czymś, ale to bzdura. Talent to tylko punkt wyjścia, to podstawa do tego, co może się stać, ale nie musi. Najważniejsze to wytrwałość, gotowość do ciężkiej pracy, do popełniania błędów, do wyrzeczeń, do tego, żeby się potknąć, wstać i iść dalej, bo każda porażka powoduje, że stajesz się po prostu silniejszy. I nie mówię tu o jednej próbie, mówię o latach pracy, o to codziennym działaniu, wtedy, gdy się nie chce, gdy inni się poddają, gdy nikt nie patrzy, kiedy znajomi idą na imprezy, kiedy widzisz, jak parę się spotykają, a ty idziesz na kolejny trening, na kolejny mecz, na kolejny sparring, na kolejny obóz i wiesz, że to jest cena tego, co doprowadzi cię do sukcesu. Bo upór to dążenie do celu. I wiecie co? To nie jest cecha, z którą trzeba się urodzić. To coś, co możemy rozwijać każdego dnia. Dla mnie to jak wspinaczka po górze. Masz cel, ale wiesz, że będzie ciężko, że będą momenty zwątpienia. Czasem skręcisz w złą stronę, zabłądzisz, może nawet spadniesz kilka metrów w dół, ale jeśli jesteś uparty, wracasz na wyznaczone tory. To nie to samo, co ślepe parcie do przodu. To pasja połączona z wytrwałością, która jest jednym. To działanie nawet wtedy, gdy nie ma efektów, kiedy nic się nie dzieje, gdy, kiedy nikt ci nie bije braw i nie widać tego od razu. Popełniasz wiele błędów, ale dzięki nim uczysz się, wyciągasz wnioski, robisz więcej i więcej aż do swojego upragnionego sukcesu. Błędy uczą pokory, błędy kształtują charakter i z miękkich ludzi tworzą osoby, które się nie poddają. I kiedy nauczysz się nie poddawać, to już nigdy nie będziesz się poddawał, nawet jeżeli nie będzie to związane z twoimi jakimiś talentami, z życiem codziennym. Będzie to wszystkim, co robisz i do czego dążysz. Najgorsze, co możemy robić, to bać się porażek i nie próbować, bo jeśli boisz się tych porażek, to nie będziesz robił nic, nie będziesz podejmował żadnych działań nie będziesz podejmował żadnych wyzwań, będziesz odpuszczał i tłumaczył się ciągle, że coś jest za trudne, że to nie dla ciebie, że nie masz możliwości, nie masz pieniędzy, nie masz znajomości i nie będziesz się rozwijał, bo każda porażka daje jakąś informację, co robić, czego robić mniej, co robić więcej i co, czego robienie doprowadza cię do wyznaczonych celów. Każda porażka to informacja zwrotna, feedback, który mówi: hej, gościu, gościuwo, spróbuj jeszcze raz, inaczej. Mówi się, że osoby, które robią ciągle to samo, a oczekują innych efektów, to głupcy. Bo dlaczego robisz ciągle to samo? Chodzisz na etat, robisz te same rzeczy, wstajesz o tej samej porze i liczysz, że twoje życie się zmieni, że jakieś cuda, jakieś nagrody, jacyś ludzie pojawią się magicznie w twoim życiu, a nie robisz nic więcej, nic lepiej i inaczej. I tu dochodzimy do kolejnego ważnego elementu – cierpliwość. W dzisiejszym świecie wszystko ma być szybko, natychmiast. Efekty mają być tu i teraz. Sukces w tydzień, w miesiąc, jutro. Natychmiastowa nagroda, gratyfikacja, która pojawia się po zjedzeniu słodkiego, tłustego, kolejna pizza, kolejna cola i to wszystko jest nagrodą za co? Za nic nie robienie? Prawdziwe rzeczy, te, które budują twoje życie na nowo i na nowo kolejnego dnia, wymagają czasu i pracy. I właśnie dlatego warto chodzić na wycieczki. Tak, wycieczki. Nie tylko po to, żeby odpocząć, ale żeby złapać dystans, spojrzeć z góry na to, co robimy, z innej strony, z innej perspektywy, z otwartą głową. Dla mnie każda wycieczka w góry to do lasu, nad wodę, to nie tylko relaks, to oddech dla głowy. To moment, w którym przypominam sobie, po co to wszystko robię. Bez refleksji może być ucieczką, ale przemyślenie nad sobą, nad swoimi działaniami, nad tym, co było, nad tym, co może być. Upór z pasją i odpoczynkiem to droga do mistrzostwa. Chcę Ci powiedzieć jedno. Nieważne, gdzie teraz jesteś, nieważne, ile razy się poddawałeś, ile razy próbowałeś i nie wychodziło Ci, zmieniałeś drogę, zmieniałeś ludzi, zmieniałeś poglądy i dalej nic. Ważne jest to i liczy się to, co robisz dzisiaj. Jeśli masz cel, trzymaj się go. Jeśli go jeszcze nie masz, poszukuj, działaj, popełniaj błędy, ucz się i nie bój się iść własną drogą, nawet jeśli jest to trudne, nawet jeżeli nikt w ciebie nie wierzy i nawet jeżeli nie wierzysz w siebie dzisiaj ty sam.
Zamiast szukać łatwej ścieżki, szukaj tej, która cię rozwija, bo na końcu nie chodzi tylko o sukces, lecz chodzi o to, kim się stajesz po drodze. Czyli nieważny jest cel, ważna jest droga. Pamiętaj, że każdy z nas ma w sobie upór, trzeba go tylko obudzić. To jak bomba, która jest zamknięta w pudełku i może wybuchnąć, ale to ty musisz to otworzyć. Dziękuję Ci, że oglądałeś ten film. Jeśli Cię zainspirował, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, z czym Ty walczysz właśnie na swojej drodze, jaki masz cel, jakie masz plany i dlaczego jeszcze ich nie osiągnąłeś. Jeżeli inspirował Cię ten film, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału, wciśnięcia dzwoneczka, tak aby YouTube informował Cię o kolejnych filmach, a ja już teraz wierzę w to, że ten film stanie się Twoim zapalnikiem do tego, aby stać się nową osobą, nową drogą i z uporem dążyć tam, gdzie chcesz. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.